Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym meczu turniejowym. Ze mną jest ponownie Vojtas, znany jako Zły Brat Bliźniak.
Hello, hello ponownie i zaczynamy meczyk. E, bo właśnie, jakich drużyn, jeżeli możesz mi przypomnieć?
E, to jest mecz drużyn Defenders of Nexus. O, e, to jest drużyna fioletowa oraz drużyny niebieskiej.
Mhm.
<laughs> O, teraz dałem. Aż dajcie mi chwilę, sam sprawdzę, bo naprawdę nazwa... No to już, już mam.
O,
E, ta druga drużyna nazywa się D dwa osiem R.
czekajcie. O, dobra, jesteśmy z powrotem. Aha, D dwa osiem R. No to e, oni mieli przy okazji w banach e, dla niebieskich na początku poleciał Kassadin.
D dwa osiem R.
Nie chcieli Kassadina w tej grze, wykluczyli go. Olaf szybciutko poleciał ze strony fioletowych, no to Amumu i Warwick też polecieli również do bana. No i na samym końcu Kaiser, Mordekaiser plus Morgana, która, jak już mówiliśmy wcześniej, wielokrotnie nikogo nie dziwi. Natomiast ten Kassadin, to co mogło być w poprzednim meczu, ale nie było ze względu na to, że nie było tam takiej potrzeby dla Kassadina. Faktycznie ten Wiktor był potrzebny, natomiast tutaj znowu się pojawił Wiktor i jak, mówi, jak mówiłeś wcześniej, że tutaj chłopak trochę tym Wiktorem gra.
Mhm, tak, on, to już widziałem w poprzednich meczach.
Więc będziemy też ciekawi, jak to wyjdzie.
Widziałem w poprzednich meczach, on potrafił zdominować linię, on potrafił to wygrać. Jestem tylko ciekawy, czy, czy Malzahar jest nastawiony na to, bo mógł się spodziewać, że, że tego Wiktora będzie na midzie miał. Jestem ciekawy, czy będzie w stanie go skontrować w jakikolwiek sposób. Tutaj już fioletowi rozstawili się w dżungli przeciwników, mają zamiar zgarnąć tego Reda i chyba zrobią to bez najmniejszego problemu.
A.
Niebiescy jedynie siedzą przy własnym blue.
Ale nawet Clayvor Vance tutaj, z tego tak obserwuję od samego początku ten spot, nawet Clayvor Vance nie poleciał, więc...
Ale wiesz, zauważ, że e, C V jest jedynie po stronie fioletowych. Niebiescy nie mają C V-ki.
A, nie mają C V-ki, no właśnie, no właśnie, teraz widzę, jest...
Zdecydowali się na Exhausta na linii. E, to, to daje pewną przewagę na linii, ale jednak e, obniża możliwość e, właśnie kontrolowania mapy.
Mhm. A Argen, myślałem, że zostanie pomóc z tym czerwonym, no, no tylko sam Wiktor tutaj posiedzi. Troszeczkę strata na pewno dla Lee Sina, bo będzie też musiał polecieć zaraz na swojego blue. O, już chyba wiedzą, co się wydarzyło.
O, i tutaj może, może być problem właśnie.
Leci szybko Miss Fortune. Jest, udało się Lee Sinowi, dobra, udało się gwiznąć tego.
Zdąży.
Jednakże Miss Fortune nie zaczęła jeszcze ataku, miała tam jeszcze speeda i teraz ciska go. Są te buty, ciska go, może być problem.
Aha.
Nie, udaje się wybronić, Aszka pogoniła ją.
A nie, Aszka zdążyła.
Wow, było gorąco. Było gorąco i jakby tam First Blood poleciał z takiej okazji, że <laughs> podpieprzyli im czerwonego buffa, to śmiać się nie powinienem, ale wiesz, za karę by dostał, <laughs> można powiedzieć, nie, że sprawiedliwie pojechałoby.
Tak, tak. Byłoby ciekawie na pewno.
No dobra.
Jarvanik spokojnie ze swoim blue, no wie, że już na czerwonego nie ma co liczyć. Natomiast mm, może w związku z tym zaproponować jakiś gang, chociaż...
No właśnie, dziwi mnie, że on zmierza w stronę duchów. Ja bym na jego miejscu od razu spróbował scounter-junglować i pójść na reda na przykład przeciwników.
No, no.
A jednak się na to nie zdecydował i Lee Sin chyba szybko zgarnie. No, tak właśnie myślałem, szybko wybrał się.
Tak, red po redzie. Nie, żeby sprawdzić.
A jednak nie.
Dobra, ma, ma bezpiecznie, żeby sprawdzić. Okej. Okay. Wiesz, że Jarvan też chyba naokoło specjalnie nie będzie szedł. Ale no... Ich decyzja, ich decyzję Jaro wraz z Shenem, legendarny Owner. Owner, nie wiem.
To jest, to jest, to jest No Way, yy, <laughs> znaczy jego podstawowe konto nazywa się No Way, ale zrobił sobie Smurfa, którego, którym zaczął grać i grał w, gra w sumie do teraz.
To...
Nie wiem, czemu tak się zdecydował, no ale... Yy, wieczny Smurf tak zwany.
Jak dobrze służy.
<laughs>
Jak dobrze służy. No i teraz pierwszy gank na Ireli. Próbuje Irelia uciec, Exhaust. No, <laughs> poleciał Lee Sin, nie trafił niestety ze skilla tak by jeszcze...
O, nie trafiony.
No, to by się kompletnie wtedy odmieniło. Pan Wiktor wraz z Malzaharem, wymiana zdań. Może tu jakaś nie same last hity, same last hity, Miss Fortune też. Raczej same last hity. W międzyczasie...
Wiesz, na bocie też była akcja Haras na Sonie, która musiała zużyć swojego flesza.
No właśnie widzę, widzę. Właśnie widzę tak, że ten stracona jest trochę tutaj. No, ona na szczęście po trochu, po trochu tam się będzie leczyć, ale jednakże to jest wciąż ten support, ona nie będzie e, jakoś tak wyjątkowo miała mocne to leczenie.
O, i teraz czyżby próba ganku?
Coś może nam idzie?
I wiesz co? Za bardzo się odsunął. Tutaj Shen strasznie bije Irelię. Bardzo możliwe, że ona nie da rady uciec. Zobaczymy.
Jeszcze jeden dash, tam jeden dash wystarczy.
Wys...
Nie! Ignite wypalił.
Tak, wystarczyło.
Ignite ją wypalił. Myślałem, że dash, ale on tam chyba e, właśnie, jak mówisz, no way, tak?
Mhm.
On tam chyba czekał, aż się skończy ten Ignite i jeżeli by się nie skończył, jeżeli by się, jeżeli by się skończył i ona by jeszcze przetrwała, to on by właśnie jeszcze dasha zrobił, żeby po chwili.
Dasha albo nawet nożykiem wyrzucił, wiesz? Wystarczyłoby.
No chyba miał zasięg, no chyba miał też zasięg do tego. Dobra.
Trochę...
Aśka Sona znowu, znowu są u siebie, znowu są wypychane. Alistar tak bezpiecznie e, pilnuje do wybicia.
Ale no trochę, trochę głupi, trochę głupi według mnie First Blood, no tak na linii zginąć bez żadnego ganku. O, tutaj akcja, czyżby miała Sona zginąć? Duża szansa, nie ma, nie ma...
Tak, tak, tak. O, i musi ją obronić, nie wybroniła, jest ten flash na do zakończenie.
Jest, jest, jest. Mhm.
Dobra, a przy okazji już szybka pomoc. No, oj, on może to się źle skończyć dla Lee Sina, on już... Dobra, musi odpuścić, musi całkowicie odpuścić.
Tak.
Wiktor, a, zresetował się jeszcze niebieski.
Nie zgrali się z czasem z tym wszystkim.
O, jeszcze prawie Lee Sin zginął.
Gdyby nie tarcza, nie?
Tak, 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 tu może być problem z tym. O, teraz się na, na szczęście nie zresetował. On trochę, trochę nie wypał lekki z tym blue buffem. Trochę farmy stracił.
Nerwy. Wiesz, wydaje mi się, że to nerwy turniejowe po prostu.
Tak, tak, tak.
Czasami się dają we znaki. A Wiesiek... No Wiesiek ma chociaż jako jedyny normalny nick, którego mogę <laughs> przeczytać bez zastanowienia się, the fuck. Ale Wiesiek spokojnie, swój chłop to jest.
Tak, Wiesiek teraz stara się counter junglować.
Weźmy, wiedźmy.
Wydaje mi się, że tu bez problemu zgarnie te wiedźmy. O, tutaj jeszcze Aszka musiała zużyć swojego flasha. Wiesz, bardzo dobra gra Alistara. On wcześniej raz wyrzucił Sonę, drugi raz wyrzucił Sonę, w końcu Sona zginęła. Teraz stara się e, wyrzucić jeszcze Aszkę. E, to jest...
Mhm, żart.
Mhm.
Staram się też być mniej więcej na wszystkich lane'ach, ale, ale jeszcze w miarę, w miarę, w miarę nadążam. Aj, e, no właśnie jak mówisz ten Alistarem, a w poprzednich meczach Saru, Hasaruwach grał trochę tym Alistarem?
W poprzednim... E, wiesz co, szczerze nie pamiętam, ale wydaje mi się, że chyba tak, wiesz?
On ma jakąś historię?
E, kojarzy mi się właśnie, że on gra z tym Alistarem. E, szczerze, ci Alistarzy e, różnie, różnie, różnych spotykałem. Bardzo często pikana postać, szczególnie na tym turnieju. E, I na przykład w wczorajszym meczu turniejowym był świetny Alistar, który po prostu popisywał się swoją umiejętnością używania skilli, bo Alistar naprawdę wymaga dość dużo skilla, ale gdy umie te swoje Q plus W wykorzystać, jest w stanie przesądzić, przesądzić teamfight na swoją korzyść.
Mhm. Tak, potrafi odmienić.
Tutaj gank na Ireli.
A my mamy kolejny raz właśnie, widzę, a i tym razem może im się, o właśnie, powieść została zmiażdżona.
Mhm.
Jednak, no jednak te levele robią swoje, co prawda jeszcze Lee Sin bez szóstego, ale e, wystarczająco na tyle, żeby zrobić już jej krzywdę. On wcale nie jest aż tak do tyłu z resztą, nie?
Tak.
Często tak do tyłu. On tak na dobrą sprawę, on ma... O, u, u, Lee Sin, bo może to się do ciebie też źle skończyć, trafia na Jarvana, jednak Jarvan miał mniej H P niż się spodziewałem, sorry, tak kątem oka spojrzałem.
Aha, tutaj może go zdajwować?
Tylko widziałem ten nick Wieśka, zost...
Nie, nie.
Nie, Tower. Tower by za dużo zrobił krzywdy.
A Malzahar w tym momencie wybrał się y, do ochrony własnego blue. Wiktor też tam w sumie zmierza.
No, mogło być, mogło być tutaj ciekawie.
Czy pójdzie ulti?
Musi się Lee Sin odsunąć.
E, nie, nie poszło. Za daleko był Lee Sin.
Nie, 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 nie.
Tutaj Wiktor próbuje jeszcze y, ataku z drugiej strony. O, teraz bardzo możliwe spotkanie z Malzaharem. Niezły burst.
Tak, o, ten burst znowu zadał, zadał olbrzymie obrażenie, jeszcze dosięgnie go. O, uciekał, uciekał gorąco tam.
Tak, pada.
Naprawdę, jak wiesz, przed jakimiś, nie wiem, piekielnymi piaskami, ale uciekał.
I teraz... <laughs> Teraz jest... Mm.
Nie, nie, nie wystarczyło, naprawdę nie wystarczyło i jeszcze Blue Buff został zgarnięty.
No to jest to, co, to, co ja ci mówiłem, to ta przewaga, e, znaczy to niedocenianie tego, tej postaci Wiktora, który on jest naprawdę świetnym, świetnym czempionem.
Tak.
Ten jego burst, który niszczy totalnie e, przeciwników.
No i jeszcze fioletowi w tym momencie wykorzystali sytuację na zgarnięcie blue niebieskich, co im daje dodatkową przewagę w goldzie i blue na midzie dla Wiktora.
A kolejny raz... Tak, kolejny raz Wiesiek zostaje, no tak na dobrą sprawę, z ręką w nocniku. Nie ma... W zasadzie nie ma po co wychodzić. Może wziąć swojego czerwonego, może tutaj spróbować, ale pomoże. Może jednak Malzaharowi tu coś złapać go? Nie, Malzahar nie ma zamiaru tutaj pomóc.
O, tutaj jest akcja na bocie, dobre ulti ze strony e, Sony, ale szybko, szybki heal i ultimate ze strony Alistara, bardzo dobry flash i ucieczka w ostatniej chwili.
Tak, trzymał go. Utrzymał go, patrzę dalej. Shen, no, atakowany przez Ireli Ultimate, nożyki podgryzają go trochę, ale to jest, to jest wciąż za mało. Irelka chciałaby się go pozbyć chociaż na chwilę, bo czuję tą stratę do niego, czuję no właśnie dwadzieścia last hitów aż strat, a tutaj w dżungli czerwonych znowu zaczepka, niebieski, znaczy czerwoni wyłapali go.
Aha. O, tutaj jaki burst.
Jeszcze miderzy, coś tu, no Wiktor, Wiktor może zginąć, tarcza, nie, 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 nie wystarczyło, Ignite wystarczy.
Ładny burst ze strony... Właśnie to jest to. O, przeżył, przeżył. Ale to jest właśnie to, co mówiłem, że Malzahar nadal może być dobrą kontrą na Wiktora, jeżeli złapie go w to swoje combo, bo to combo Malzahara w, w starciu jeden na jeden jest to naprawdę miażdżące. Malefic Vision plus Plama i jeszcze ten ultimate powstrzymuje totalnie Wiktora przed użyciem jakichkolwiek skilli, jeszcze zadaje mu tons of damage.
Tak.
<laughs> Tylko że...
No, ale pamiętaj, że on do tego wszystkiego używał Ignite'a, żeby jeszcze to sprokować, jeszcze to wzmocnić, więc wypstrykał się ze wszystkiego, co ma i naprawdę tam, gdyby nie pomoc Lee Sinowa, to Wiktor miałby już, miałby już killa w plecy.
Tak, tak. Mhm.
Miałby już tutaj dodatkową śmierć, ale spokojnie, naprawdę e, cały czas ten Lee Sin jest ogarnięty, chociaż miał tą jedną wpadkę przy Blue, chociaż nie ma co wypominać, bo ratowy, ratując już kolejny raz swoją drużynę naprawdę pomaga.
Mhm.
I cały czas ta Irelia czuje tą stratę. Teraz jeszcze levelowo dodatkowo cały czas czuje tą stratę. My mamy już jedenastą minutę. Ja tak lubię przy tej okazji mówić o last hitach.
Mhm.
Dla Miss Fortune pięćdziesiąt trzy plus jeden kill to jej daje dwa i pół tysiąca golda.
O, tutaj kolejny kill pad.
O, dokładnie to, co mówiliśmy wcześniej, nie?
Kolejny pil. Mhm. Tak, to już jest przewaga Shena. Naprawdę dużo. trzydzieści last hitów przewagi plus te trzy kille, to, to, to on już po prostu dominuje tą linię.
Mhm.
Zaraz będzie mógł skakać po innych i przeszkadzać innym graczom, ten na przykład Malzaharowi, czy też nawet skoczyć na bota, trochę popuszować.
No
No, na razie chyba zdecyduje się na spuszowanie wieży niebieskich, przynajmniej trochę.
tak, tak, ale ten, jeszcze wracając do tych e, adeków, do tych last hitów, ich ogólnie Miss Fortune no jest stratna, jest naprawdę mocno stratna, pięćset golda e, do Aśki, jedna szósta jej całego przychodu.
Last hitów.
E, poza tym jeszcze Malzacharowy dwa tysiące siedemset jeszcze. O Jezus Maria, został złapany w ogóle.
Dwa ulty, dwa ulty prosto w Alistara.
Ajajaj, został złapany ten Alistar, no. On, on tam nie miał jak wyjść, on już tam nie miał jak wyjść, sorry. Patrzyłem na statystyki, a tutaj mi się w międzyczasie ten teamfight zrobił. Co my tutaj mamy? Dobra, szybciutko Malzacharowy dwa tysiące dziewięćset golda do Wiktorowego trzysta. Trochę przewagi tego Wiktora nie jest to jakaś znacząca, ale jest, jest trochę...
Tak, bo ten jeden kill, ten jeden kill przez, przesądza, bo last hity mają podobne, wręcz takie same.
To sądził, dokładnie. Podobnie. Mhm. Irelia, no pani Irelio, co my mamy jeszcze u ciebie? Cały czas nie możesz się wygrzebać z tego dołu, widzę.
Tak, no.
O Jezus Maria, to jest prawie dwa razy tyle dla Shena Golda zebranego. cztery tysiące golda w ogóle dla Shena to jest najwięcej z jego drużyny. I ta, i spory plus. Przy okazji jeszcze czerwoni się wzmocnią, biorąc tego smoka, przy czym no nie ma nawet komu powstrzymać.
Mhm. Tak, i przewaga ogólna Golda to już jest cztery tysiące trzysta, to naprawdę jest dużo po stronie fioletowych, to właśnie u ciebie czerwonych.
Nie ma nawet komu tutaj powstrzymać. A ta, jak na early game, no ale no co, sześć killi robi swoje.
O, bardzo ładny flash. Bardzo ładny flash ze strony Malzahara.
Uratowało go, uratowało go zdecydowanie. I Irelia może jeszcze tutaj, czy... No właśnie to jest to, ma ciężką sytuację w ogóle, żeby atakować, bo Wiktor jest w pobliżu, więc no wypstrykała się ze skilli i co zrobi? Nic nie zrobi, bo nie rzuci się za nim, wie, że jest chroniony przez Wiktora. To zresztą Irelia sama w sobie też nie ma za dużo zdrowia.
Tak.
Na razie te tysiąc dwieście.
Ona stara się jak najszybciej złożyć ten e, Wit's Enda z tego co widzę, żeby mieć tego Magic Resista.
Jeszcze trochę czeka.
E, no na Shena w sumie, jak on uderza z tego swojego pasywa, to jest Magic Damage, to samo z y, nożyka.
Uuu, może być gank na Malzahara, za w tym momencie...
Aha. Ale nie, nie sięgnął go.
Nie. Za szybko, za bardzo nerwy ich zjadają. Alistar. Dobra, Alistar niczym zwiat jakiś.
Tak, on, on, on po prostu pilnował, żeby M F K mogła spokojnie last hitować tam kawałek dalej.
Pilnuje. Ale no właśnie, moje tutaj pytanie to gdzie są w takim razie wardy?
E, no bodajże chyba mu się skończyły, bo on e, na tej linii już chyba trochę stoi, może mu akurat zabrakło pieniędzy.
Panie Alistarze, są dwa, dwa potiony, ale gdzie są wardy?
Tutaj... E,
Telefon. Czekaj. Cicho. Wybrali moment no, na S M S-y. Natomiast tak, tak, ale słuchaj, mimo wszystko jestem w takiej sytuacji. Czerwona drużyna obwardowała, to sobie pozwolę na mapę spojrzeć, u niebieskich rzeka jest w ogóle zasłonięta, natomiast u czerwonych większość rzeki jest widoczna.
mhm.
Więc o, a teraz jeszcze w teamfightie Sona ucieka w samą porę przed śmiercią Alistar, broni Miss Fortune także, ale ale nie, no, no mówię, Nie może ten, nie może Alistar tak zostawać, on powinien pójść jak najszybciej po tego warda.
Tak, tak. Tylko wydaje mi się, że zostawić M F-kę w tej sytuacji, gank, dobry gank Lee Sina może nawet dive y, pozwolić na to, że, że, że to będzie wtedy...
No właśnie nie. No, no znaczy nie, no może, może pozwolić, ale no właśnie nie, żeby jej nie zostawiał, bo tutaj Jarvan się kręcił, ale Jarvan nie mam pojęcia, co on tam chciał na górze zrobić. Przecież dobrze wiedzą, jak ciężko tutaj jest Alistarowi, nie chcieli jednak ryzykować.
O, tutaj bardzo ładnie ulti.
Lee Sin wchodzi mimo wszystko, został złapany na ucieka na trzydziestu H P, no.
Ale na końcówce życia, no niemożliwe po prostu. Tu jeszcze ulti Shella, tak na wszelki wypadek.
I teleport. Zobacz, ile daje te ulti na niego, nie? W ogóle to jest... To jest mocny też skill, ale...
Tak.
No, szybka decyzja to była. Albo wchodzimy, zabijamy, albo nie. No i w sumie mogłoby to się udać, tylko...
Ale tu kolejny, szczerze mówiąc, taki, no, no można powiedzieć nawet luck, tak jak wcześniej na Wiktorze, teraz, teraz na Lee Sinie.
Mhm.
Dosłownie końcóweczka życia. O, tutaj wbicie.
O, zostaje wypchany pod sam tower Shen, ale to jest Shen na dwunastym poziomie, więc on się specjalnie tymi hitami towera nie przejmie.
Tak, ma jeszcze armora.
No i...
Ninja Tabi złożone w skorupę.
Nie, oni, oni nie mogą tutaj zostawać. Zaś Alistar jej nie wybroni. Ona za mało punktów zdrowia. On jej nie wybroni. Malza tutaj się czai, ale im dłużej on się czai, tym bardziej Wiktor się zbliża. E, powinni się dużo wcześniej zdecydować na ten, do opuszczenie tej, do opuszczenia tego towera, na jakieś szybkie naprawy i w ogóle zrobienie zakupów, no bo teraz coraz gorzej to wygląda. Tak, następny taki gank, nie, no zobacz, Aszka się jednak cofa, więc następnego ganka szybko nie będzie.
Tak, patrz, Aszka ma już złożonego Argen, złożył całego Infinity Edge'a, sto dwadzieścia dwa last hity, co pozwala, co już mu pozwoli zrobić e, niesamowity damage.
Zresztą na topie sobie czerwony brał.
Zdecydował się na złożenie tego Infinity Edge'a przed skończeniem butów, znaczy butów dwójek, bo prawdopodobnie trójek chyba nie ma zamiaru robić.
Mhm.
E, Z Berserkery będzie prawdopodobnie składał. Tylko dziwi mnie właśnie, że tak, tak bardzo yy, chce tego Infinity Edge'a, chce ten damage. No zdecyduje się...
Jakby dłużej chciał zostać tutaj, wiesz? Jakby chciał dłużej zostać i wmęczyć cały czas Alistara z Miss Fortune, a jakby on nie chciał tego midgame'a zacząć, bo on nie myśli o survivalu, bo wie, że jeżeli zaczną się duże teamfighty pełnymi drużynami, to on ma za mało życia na przetrwanie.
E, no to tak, tak, wiadomo.
Więc chce jak najdłużej zostać. Chce jak najdłużej tutaj zostać. Sona podbita, może Alistar jeszcze coś jej zrobić. Miss Fortune wchodzi, Sona ze swoim ultimatem i Miss Fortune fokusowana.
O, to jest właśnie...
Tak powinno to wyglądać. Dobre rozegranie czerwonych. Jeszcze mogą złapać Alistara. No, na szczęście się udaje mu wybronić też na low H P.
Minimalnie. Ale to jest właśnie o to, o, to jest właśnie to, co Argel się spodziewał. E, bodajże może mieć runy pod crit chance, bo zauważ, że oba e, hity, jakie weszły w M F-kę, to były crity, które zadały około czterysta damage'a.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
E, dzięki temu Infinity Edge'owi praktycznie spłynęła na trzy hity M F K od Aszki. E, tam wydawało mi się, że lepszy moment jest do fokusowania Alistara, bo to on był bliżej, ale nie, szybki fokus na M F C. I tutaj jeszcze kolejny kill.
Mm. Jeszcze teraz Alistar złapany. Trochę za daleko ze swoim ultimatem Jarvan tam tower nawet by nie sięgnął. No i no i wychodzi, wychodzi jednak to ogranie drużyny czerwonych, u ciebie fioletowych, to wychodzi to ogranie i jeden do dziewięciu w killach, z tego co widzę siedem tysięcy golda, tak na luzaku przewagi. No, a dodatkowo jeszcze dwa levele plus ogrom H P, plus ogrom damage'a przewagi Shena nad Irelią i być może ten tower zostanie złapany.
O, i tu kolejny kill.
Z tego bota nie schodzą. I chciałem na chwilę pójść tylko na topa spojrzeć, a oni z tego bota nie schodzą.
No.
Cholera jasna, no.
Wydaje mi się, że teraz już mogą się zdecydować na szybki push do końca. Nie wiem, czy Aszka będzie się jeszcze cofać, czy Argel chce kupić te buty, czy jednak zdecyduje się. Teraz top zostaje zniszczony przez y, właśnie No Way'a.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Tak, puszują ten top do końca, już nie chce im się za bardzo czekać, no miniony jeszcze muszą przyjść.
No, no, nie, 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 trochę jeszcze mimo wszystko to są jedenaste, trzynaste, z tą falą już powinni pójść, chociaż Jarvan się jeszcze czai tutaj cały czas.
Nie no, patrz, teraz niszczą. Nie, wiesz co, zdecydowali się na Dragona.
Ten ward, ten ward jest w ogóle bardzo kluczowy w tej, do obrony dla czerwonych. Cokolwiek się Jarvan chce przyczaić, oni już mają na to kontrę i smok.
Aha. Teraz smok, no po prostu przed chwilą się pojawił, oni wiedzieli, że on tu będzie. Niebiescy kompletnie tego nie widzą, chociaż starają się podejść, tutaj jeszcze jest y, Wiktor. Smok dosłownie w sekundę spłynął. Pójdzie laser przez ścianę pewnie. Tak jest.
A, zmęczony, doskok Lee Sinowy, świetne użycie tutaj dwóch e, jego...
Mhm.
Jezus Maria, kolejno tarcza, a następnie właśnie ten Sonic Boom.
E. Aha.
Tego Hadokena, jak to niektórzy też lubią mówić. No daj, ładne wejście z jego strony, naprawdę fajna, fajna gra, no ale znowu, nie chcę powtarzać tego, bo cholera, zaczyna się robić e, repetytywne, ale dosłownie wychodzi to ogranie, wychodzi po prostu ta przewaga tej ilości meczy. I teraz zarówno, o Jezus Maria, ten Wiktor, ne.
Oj, cóż za burc, ale w, odpowie w odpowiednim momencie użyty heal przez, e, przez właśnie M F-kę, tylko że ona spływa, Lisi z drugiej strony piękny, doskoczył do swojego warda, tu jeszcze ulti od Aszki.
No. I, ta, Wonder Arrow pomógł. I tak samo też ginie jeszcze.
Alistar jeszcze...
Nie, Alistar wpycha, może, może nie, za, za wolno, za wolno, dwa trupy dla...
Jest laser, jest koniec.
O, man, naprawdę, naprawdę
I wieża jest spuszowana do końca. To już jest jedenaście do trzech, to jest dziewiętnaście sześćset golda do trzydziestu jeden sto.
Niebieskiej drużyny została zniszczona.
z takiej sytuacji, nie wiem, no nie chcę, nie chcę krakać, nie, ale z takiej sytuacji raczej się już nie wychodzi, bo no za długo to wszystko trwało, naprawdę za długo to wszystko trwało z obroną tego bota, no i w ogóle dżungler nie wychodził z tego bota, nie miał nawet jak podejść po swoje buty.
O, jeszcze trafiony.
Irelia jeszcze tutaj się wpycha na trzech, to było kompletnie ładnie.
Trafiony przez Wiktora laser, już myślałem, że naprawdę nie dotknie, on idealnie wpadł prosto w tą Irelię i ty padła.
No.
Tutaj ulti od M F-ki, no.
Ten damage.
Rozgonił ich, ale, ale tylko tyle, roz, rozgonił trochę. No to jest, to jest za mało. To jest za mało.
Tak, teraz tutaj wszyscy się cofają. Zauważ, że jedyny dead po stronie fioletowych to tylko u Sony tam na początku co padło, co bardzo dobry atak Alistara był i M F-ki, a tak to, to praktycznie wszyscy skillami tylko siedzą. Ashka dwa zero trzy, Lisi pięć zero pięć, Shen trzy zero zero od, praktycznie od czasu lejdowania jeszcze. No i Wiktor cztery zero trzy.
Mhm.
Zdziwiło mnie trochę, że tą łezkę złożył, ale może lubi spamować spelami i to mu trochę ułatwiło grę, no, no to każdy lubi grać inaczej, nie?
Oczywiście. Oczywiście to mu, to mu na pewno pomoże. Tutaj nie ma złych itemów, tak na dobrą sprawę, jeżeli tylko wzmocni ci postać. Jeżeli tylko wiesz, po co chcesz to kupić, to jest naprawdę dobre, dobre rozwiązanie.
Mhm.
Jest to build kompletnie inny niż ten, co widzieliśmy w poprzednim meczu. Ale wiesz, to samo tak na dobrą sprawę, to samo tak na dobrą sprawę tutaj Lee Sin też inaczej wygląda już.
Tak. Ale no, pokazuje to, że te, tą postacią, mimo że nie jest tak popularna, można grać na wiele sposobów i nadal być dobrym.
I... Tak, tak, dokładnie. I byłem właśnie zaskoczony, że, że dzisiaj dwa razy zobaczyłem tego Wiktora, a Shen o. Ten sobie sam przyjdzie na bottom lane, nie ma nawet nikogo, żeby go przepchnąć. A M F K z Alistarem, wystawiając się poza jeszcze tego swojego towera, strasznie narażają się na ganki.
E.
Teraz Alistar już wie, co ona go goni, go oberwał. Ale to taki są bardzo mocno, bardzo mocno traci.
O, tutaj jeszcze Lee Sin. Trafione. O, chyba, chyba trochę przegiął, ale tutaj leci Arrow od Aszki, pięknie trafiony, tutaj wbijają się, jest teamfight.
Mogą zakręcić, mogą zakręcić tutaj.
Damage od Wiktora straszny, straszny, naprawdę straszny.
No.
Przyszła jeszcze Aszka, fokusowana. Tak wszyscy po prostu spływają, tylko Jarvan zdołał jakoś umknąć i cztery kile praktycznie za brak, za nic, bo szedł na końcówce życia przeżył. Też dziwi mnie fokus na Shenie ze strony e, drużyny niebieskiej, no ale wydaje mi się, że oni bili co im się nawinęło.
Wiesz, tam, tam trochę, tam dokładnie to było w środku teamfighta, tam się włączył, już dobijali skillami, żeby cokolwiek zrobić. Możliwe, że widzą, okej, ten ma połowę życia straconego, ale zaraz. On ma połowę życia straconego, ale tak na dobrą sprawę ma tyle samo życia, co cała reszta.
Ale to jest Shen. <laughs> Tak.
<laughs> Więc no nie, chyba jednak to, to nie powinno być tak, że ma połowę życia straconego. Często właśnie takie teamfighta, że ludzie bardziej patrzą ten...
Po H P zamiast po, po, typu, po typie postaci, tak.
Yy, po tych paseczkach, nie? Tak, tak, bo na tych samych paseczkach to dokładnie to jest co sto, więc jak jeżeli tych paseczków, nawet nie musicie przeliczyć dokładnie, ale jeżeli ich, ich jest zajebiście dużo na postaci, to raczej fokusujcie tam, co ma mniej.
<laughs> To już nie bijecie.
Tak zdecydowanie, raczej tam, co ma mniej tych paseczków, nie w szczególności, że u Lee Sina już, przepraszam, u Lee Sina, u Shena to już jest dwa tysiące dziewięćset zdrowia, plus odporności, plus slow jeszcze na ataku.
Tak.
Po prostu, nie no, to już jest tank nie do wybicia, tak na dobrą sprawę, nie do wybicia w jednym teamfightie, no chyba, żeby go jakoś zostawili, bo drużyna niebieskich ma tylko tego killa cały czas i z Golden są okropnie do tyłu.
Tak, tak.
Raczej, raczej to już się za dużo tutaj nie wykręci, no i też nie wiadomo.
No nie poddają się, wiesz. Nie poddają się, to jest... Nie ma gry.
Wiesz, jeżeli dotrwają do late game'a, ej, naprawdę, jeżeli dotrwają do late game'a, to już te kille nie będą miały aż takiej, aż takiej dużej przewagi. Będzie już ważniejsze to fokusowanie poszczególnych graczy. Ale znowu, mówimy o fokusowaniu lepszych graczy, żeby dobrze to im wyszło, to niech zaczną fokusować na przykład właśnie tą Asię, która jest A D carry.
Mm. Tak.
No nie wiem, na, nawet y, tego Wiktora, który jest A P carry.
Chociaż w tym przypadku, yy, w przypadku tego teamfightu Aszka wbiegła dosłownie pod koniec, więc... Ale Wiktor praktycznie wefleszował się w środek teamfightu, wystarczył dobry moment.
Mhm.
Oj, tutaj kolejny teamfight się rozwinął, Arrow.
Tak, i to wystarczyło do trwania. No, Alistar nie ma za wygodnie, ale został wychwycony też Lee Sin. Jarvan przychodzi na pomoc, wskakuje ze swoim ultimatem, złapał ich wszystkich w klatce, ale cała reszta była poza zasięgiem, więc nie miał komu tam pomóc temu Jarvanowi.
O, tutaj. O!
Jarvan pada, Alistar pada też od Aśki, double kill dla niej, Lee Sin nie trafia.
O, tutaj miss.
Chociaż nie, jeszcze, jeszcze doganiają, jeszcze doganiają, może jeszcze, jeżeli Irelia, a Irelia padnie, Ignite.
Jeszcze ją mógł... Tak, padła.
Tam był jeszcze albo Ignite, albo nawet i ten z samym podsmażaniem trochę.
S tak, tak, to prawdopodobnie to. E, wiesz, e, ładnie, ładnie, jak ja zobaczyłem ilość tego, tej tarczy w momencie, gdy ulti Shena poszło na Aszkę, to ja normalnie się przestraszyłem.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona. Inhibitor niebieskiej drużyny został zniszczony.
Ona z samego tego ultimate'a dostała więcej niż e, i połowa z stałego H P i to już w tym momencie jest koniec.
Mhm.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Za mało, za mało. I zobacz, nawet taki Lee Sin jak wkręca się wraz z Wiktorem, to <laughs> no nie ma, nie ma Malzahar, nie ma czym się bronić, a sprzęt, no w sumie sprzęt nastawiony tak nie do końca na taki typowy survival. Coś z tym Spellvampem chciał ugrać, ale Spellvamp dopiero później zaczyna być taki bardziej przydatny.
Tak, ale
Trzeba mieć te H P. No ale no nic, G G.
wystarczyło wszystko.
To się działo, to się działo.
Tak, tak.
No jednostronna, niestety jednostronna gra. Ale nie mogę powiedzieć, że drużyna niebieski tak kompletnie olała sobie ten mecz czy coś.
No nie, broń Boże, oni starali się do samego końca.
Naprawdę starali się.
Tutaj nie można powiedzieć, no ale jest widoczna przewaga drużyny fioletowej była już od momentu startu. Tak, tak, no wydaje mi się, że doświadczenie tutaj przesadziło.
Doświadczenie.
No nie można powiedzieć, że, że drużyna niebieskiej grała słabo, też, też mieli parę dobrych akcji. Nie była, była to jednostronna gra, ale tak z pewnymi przebłyskami, tak to można nazwać.
Mhm. Mhm. Jakby, wiesz, nawet jeżeli y, drużyna niebieskich wiedziała, co tu zrobić na kontrę, y, co tutaj odbić, coś popróbowała to odbić, to mimo wszystko czerwoni wiedzieli, aha, zrobiliśmy tutaj błąd, szybka roszada, odbijamy znowu.
Tak.
I no ale to jest, mówię, to jest kolejny raz, żeby się nie powtarzać, ale niestety muszę, kolejny raz efekt tego, że więcej meczy ogranych, doświadczenie zjadło.
No nic, no co tu dużo mówić, po prostu dobrze zagrana gra ze strony Defenders, dokładnie jeszcze raz, jeżeli możesz przypomnieć.
E, Defenders of Nexus. Defenders of the Nexus, przepraszam.
No właśnie.
Defenders of the Nexus. No...
No nic. Dobra, my wam, my wam e, wstępnie dziękujemy za uwagę, jeśli chodzi o mecze League of Legends na dzisiaj, bo chyba dzisiaj więcej nie ma w planach.
E, no ja też wam dziękuję. E, ja tobie dziękuję i zapraszam na kolejne mecze turniejowe i już tutaj wyłączam Frapsa.
No, zgadamy się już, dokładnie.
Mhm.
Bardzo, bardzo miło, zgadamy się jeszcze co do tego.